Realme wraca do gry dwustumegapikselowym aparatem. W średniopółkowym telefonie, wypada dodać, aparat w Realme jedenaście Pro Plus oprócz tej kosmicznej rozdzielczości ma też kilka innych bajerów. Optyczną stabilizację obrazu, jasny obiektyw i rozbudowany interfejs z trikami pod postacią trybu do fotografowania nocnego nieba czy automatycznego kadrowania. Według mnie najważniejszą cechą Realme jedenaście Pro Plus jest jednak jego design. Smartfon został zaprojektowany przez byłego projektanta marki Gucci i postawiono na połączenie kremowej sztucznej skóry z symetrią i złotymi elementami, a smaczki w postaci pseudozameczka czy szwu dodają plus sto do elegancji. Reszta specyfikacji też nie rozczarowuje. Jest procesor Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt, obsługa sieci pięć G, bateria pięć tysięcy miliamperogodzin z turbo szybkim ładowaniem sto watów oraz głośniki stereo i świetny AMOLEDowy ekran odświeżany w stu dwudziestu hercach. Cena w promocji na start dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jakkolwiek żal mi, że przez inflację właśnie tyle kosztują dobre telefony ze średniej półki, to muszę przyznać, ten zapowiada się świetnie.